Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z teorii pytań widzów na temat FNAF, więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Kuba. Bleifox, gdzieś przeczytałem, że noc ósma we FNAFie 2 wnosi dużo do fabuły, a nie jest błędem gry. Co ty o tym sądzisz? Ja dalej jestem utwierdzony przy fakcie, że noc ósma we FNAFie 2 nadal jest błędem. Jeden z potwierdzających faktów, że to jest błąd, jest to, że jak uda nam się już wejść tę noc i uda nam się ją przejść, to wtedy na końcu, kiedy wyskakuje 6 rano, to gra wtedy się zacina i jesteśmy zmuszeni włączyć grę od nowa, co potwierdza, że jest to jedyny błąd, ale mógł też Scott dodać tę noc jako taki mały easter egg, ale jest to bardzo mało prawdopodobne. A po drugie, ta noc w szczególności niczym innym się nie wyróżnia od poprzednich nocy. Kolejne pytanie od Filipa. Bleifox, skoro we FNAFie animatroniki widzą ludzi jako endoszkielety, to dlaczego animatroniki nie wsadzają ludzi do kostiumów? Bo jest dzień lub są to dzieci lub możliwe, że marionetka im nie pozwala. Po pierwsze, animatroniki mają dwa tryby, nocny i dzienny. Za nocny, kiedy schodzą ze sceny i mogą sobie wędrować po lokalizacji, i tryb dzienny, który prawdopodobnie nastawiają się na granie i na zabawianiu dzieci. I pomiędzy tymi trybami jest jedna różnica. Za czasów nocnych dusze zamordowanych dzieci mogą kierować tymi animatronikami, a za dnia już nie za bardzo, bo każdy animatronik w każdym FNAFie musiał wrócić do miejsca startowego, zanim wybiła 6 rano. I za dnia animatroniki nie mają aż takich zapędów do zabijania pracowników pizzerii. Kolejne pytanie od Eli. Skoro Lefty nie ma oka, to czemu nie widać papeta, hen? Jak on nakręca tą pozytywkę i jak nie słychać jej? Sam Lefty jest tak zaprojektowanym animatronikiem, że na pierwszy rzut oka nie widać marionetki, która jest ukryta w nim. Ale jak można zobaczyć na niektórych screenach z FNAF Simulator, w rękach Leftiego pomiędzy łączeniami pokazuje się coś bardzo charakterystycznego, coś na wzór samej marionetki, co ma utwierdzać nas w fakcie, że marionetka znajduje się w tym animatroniku. I Lefty nie posługiwał się prawdopodobnie pozytywką, aby uspać tego animatronika, tylko po prostu sam animatronik nawet zabija stróża nocnego we FNAF Simulator tylko po to, aby nie wydawał on głośnych dźwięków, aby nie obudzić marionetki. Ale i tak mu się to ostatecznie nie udaje, bo marionetka przejmuje kontrolę nad tym animatronikiem. Kolejne pytanie od Franek. Co sądzisz o mojej teorii? Jeśli dziecko z FNAF 4 pamięta animatrony oraz Fredbeara, to Nightmare'a też musi. A wniosek jest taki, że Nightmare jest oddzielnym animatronikiem. Żaden z Nightmare animatroników nie atakował żadnej osoby oprócz właśnie tego chłopca z FNAF 4. Są to animatroniki, koszmary dziecka, które znikają, kiedy dziecko umiera. Kolejne pytanie od Kuba. Czy to prawda, że Freddy i Bonnie to pierwsze animatroniki we FNAF? Wskazuje na to na przykład to, że tylko oni mają wersję Shadow. Wersję Shadow mają sprężynowe animatroniki z Fredbear Family Diner. Jest to Fredbear oraz Spring Bonnie. I to są pierwsze dwa animatroniki, jakie kiedykolwiek powstały. A podstawowa czwórka animatroników powstała trochę później od nich. Okej, to na tyle w tym odcinku. Ja bardzo dziękuję za oglądanie, wpadajcie na naszą grupę na Discordzie i widzimy się już w przyszłych materiałach, więc na razie trzymajcie się i cześć!